Kolejny przepiękny model poszewek dekoracyjnych, tym razem z gwiazdą betlejemską, dostępny w różnych kolorach. Zaraz Wam je zaprezentuję, ale najpierw nieco opowiem o tej poszewce. Poszewka jest wykonana z tkaniny welwetowej, czyli weluru, czyli ten mięciutki materiał. Ma oczywiście zapinany zamek po boku. Jest w rozmiarze 40 na 40. Cena tej poszewki to jedyne 21 zł. Zobaczcie na te elementy w przybliżeniu, jak się pięknie prezentują. Jeśli byście chcieli, to oczywiście też można sobie dokupić do tej poszewki wkład. Wkłady w rozmiarze 40 na 40 kosztują 14,90. 100% poszycia to jest mikrofibra, a wypełnienie to włókno silikonowe takiego wkładu. Jeśli chodzi o poszewki, to mamy tak: gwiazdę betlejemską czerwoną, gwiazda betlejemska pudrowy róż. Zobaczcie, jak ten pudrowy